Kamil Walczak, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Zapraszam na krótkie omówienie prognozy na najbliższe dni. Dzisiaj przeważający obszar kraju jest pod wpływem wyżu z nad Rosji, ale nad zachodnią Polskę sięga Zatoka Niżowa z frontem atmosferycznym. Ten front atmosferyczny jest nad Niemcami i nad Polskę się nie nasunie, niemniej jednak troszeczkę zaznacza swoją obecność w zachmurzeniu. Zatem na północnym wschodzie yy, zaznacza się strefa mało aktywnego frontu okluzji, na nim występowały dzisiejszego poranka opady deszczu. Yy, jeszcze mogą występować dzisiaj w ciągu dnia, ale to słabe opady, yy, niewielkie, o niewielkim natężeniu. Tutaj ten front atmosferyczny widać wyraźnie nad Niemcami, nad, na, nad zachód od Polski jest to ten front atmosferyczny, jego szerokość jest dość znaczna, kilkaset kilometrów i on tylko tutaj na krańcach zachodnich nad Polską się zaznacza. Reszta Polski w dużym zachmurzeniu, ale to z chmur niskich, chmur y, niskich warstwowych. Y, z tych chmur mogą jak najbardziej wypadać nieznaczne opady mżawki, słabego deszczu czy też śniegu. I w dniu dzisiejszym najwyższa temperatura i najwięcej słońca jest na południowym zachodzie, tam do sześciu stopni, natomiast najchłodniej jest na północnym wschodzie kraju, tam około zera stopni, nieznacznie powyżej zera ta temperatura obecnie wzrosła i już więcej dzisiaj nie wzrośnie. I przewaga zachmurzenia z wyjątkiem południowego zachodu kraju. Najbliższa noc najchłodniejsza będzie na północnym wschodzie, wschodzie kraju oraz w rejonach podgórskich. Za to najcieplej będzie na zachodzie kraju do jednego do dwóch stopni. W rejonach podgórskich spadki temperatury dzisiejszej nocy mogą sięgnąć nawet minus siedmiu, minus ośmiu stopni Celsjusza. W wielu miejscach e, utworzą się mgły, jednak one będą miały charakter lokalny, e, zwłaszcza utworzą się w rejonach pod, podgórskich e, i w dolinach rzecznych, tutaj głównie Małopolska, i w zagłębieniach terenów województwa świętokrzyskiego. Są to tereny, gdzie największa szansa jest na wystąpienie mgieł. W północno-wschodniej części kraju wystąpią opady śniegu, będą to słabe, wręcz symboliczne opady. Słaby śnieg spodziewany jest również w Sudetach. Jutrzejszy dzień, tak jak dzisiejszy, najcieplejszy i najładniejszy będzie na południowym zachodzie. Tam najwięcej słońca i najcieplej do sześciu stopni. Natomiast najchłodniej dalej będzie na północnym wschodzie około zera stopni.
W północno-wschodniej części kraju, tak jak dzisiaj, spodziewamy się opadów śniegu, deszczu ze śniegiem, a lokalnie także samego deszczu, ale będą to opady o bardzo słabym natężeniu. Słabe opady śniegu wystąpią również w Sudetach. Kolejna noc, noc z wtorku na środę, nadal najchłodniejsza będzie na wschodzie i północnym wschodzie kraju. Tam temperatura kilka stopni poniżej zera, minus trzy, minus cztery stopnie. No i w kotlinach górskich, gdzie może spaść do minus sześciu, minus siedmiu stopni, tutaj głównie Podhale i rejony podgórskie Bieszczad. Najcieplej będzie na zachodzie kraju i nad morzem, około jednego stopnia. Również tak jak poprzedniej nocy i tej nocy mogą utworzyć się mgły, jednak też będą miały charakter lokalny, mogą ograniczać widzialność do dwustu do trzystu metrów. Środa niewiele będzie się różnić od wtorku, nadal najchłodniej będzie na północnym wschodzie kraju, tam około zera do jednego stopnia. Najcieplej będzie na zachodzie kraju do czterech stopni. Na południu i zachodzie będzie to zachmurzenie umiarkowane, chwilami wzrastające do dużego, natomiast na północnym wschodzie to jednak będzie nadal przewaga dużego zachmurzenia, dużo chmur i mogą wystąpić opady deszczu ze śniegiem, a lokalnie tak samego deszczu bądź mrzawki. Co nas czeka w kolejnych dniach? W czwartek dalej najchłodniej będzie na północnym wschodzie, tam już przez cały dzień temperatura utrzyma się po ujemnej stronie, będzie około minus jednego stopnia, ale słonecznie. Natomiast najcieplej będzie na południowym zachodzie kraju, około dwóch do trzech stopni i tam będzie najwięcej chmur. W całym kraju spodziewane są niewielkie opady śniegu, wręcz symboliczne, na północy także deszczu. Zdecydowanie chłodniej zapowiada się piątek, zwłaszcza na północnym wschodzie, gdzie temperatury na Suwalszczyźnie w najcieplejszym momencie dnia pokażą minus cztery stopnie. Natomiast nadal najcieplejszy będzie zachód kraju oraz rejony wybrzeża, tam około jednego do dwóch stopni. Tutaj należy zaznaczyć, że bardzo zimna będzie również noc z czwartku na piątek. Na północnym wschodzie temperatura minimalna może sięgnąć nawet minus dziesięć stopni.
Zachmurzenie w piątek będzie na ogół duże, z większymi przejaśnieniami, więc jak najbardziej możemy liczyć na chwilę ze słońcem. Mogą wystąpić słabe opady śniegu. W sobotę nad północno-wschodnią Polską nadal utrzyma się to zimne, wręcz mroźne powietrze, bo w najcieplejszym momencie dnia około minus trzech, minus dwóch stopni. Cały czas najcieplejszy będzie zachód i południe kraju, tam do jednego, dwóch stopni. Najwięcej słońca na zachodzie i południu kraju, natomiast na północnym wschodzie więcej chmur i słabe opady śniegu. Te słabe opady śniegu mogą również wystąpić na zachodzie kraju, ale tam jest mniejsze prawdopodobieństwo na ich wystąpienie. I w niedzielę czeka nas zmiana pogody, czeka nas ocieplenie nieznaczne, ale jednak zauważalne. Zwłaszcza na północnym wschodzie zrobi się cieplej, bo już temperatury sięgną zera stopni, a nawet może i nawet tam przekroczą zero stopni. Wraz z ociepleniem nasunie się strefa opadów, które przejściowo mogą być marznące i powodować gołoledź, więc w niedzielę warunki na drogach mogą być trudne.